Cześć, tu Dominika i Tomek. Razem od liceum, a teraz razem w drodze w Toyocie Land Cruiser. Po dwudziestu latach w biurach zamieniliśmy korporacyjne życie na offroad, górskie szlaki i dziką przyrodę. W tym roku spędziliśmy trzy miesiące włócząc się po Bałkanach i odkrywając ich mało znane, lecz piękne miejsca. Jeżeli marzycie o tym samym, subskrybujcie nasz kanał i ruszajcie z nami w nieznane.
W niniejszym odcinku zapraszamy w Góry Przeklęte Albanii. W sercu tych gór, daleko od cywilizacji, znajduje się droga do jednej z najgorętszych i najbardziej odległych wiosek w Albanii – Nikć. Bez turystów, bez asfaltowych dróg, tylko strome góry i surowe życie górali. Ale nikt nas nie ostrzegł, że możemy tutaj utknąć. Bo drogi tu zmieniają się z dnia na dzień. A trasa? Sami ocencie. Na początku jest dość wąsko i kamieniście.
Krzyż. Nie podoba mi się. Wystarczy, że coś tu spadnie.
Z każdym kilometrem robi się coraz bardziej dziko. Wkrótce mieliśmy się przekonać, że dzikość tych terenów to nie tylko piękne widoki, ale też nieoczekiwane przygody.
Jedziemy dalej. Droga jak na standard offroad jest bardzo prosta, ale jak na standardy drogi oficjalnej, no to już raczej nie. Natomiast widokowo numer jeden. Po prostu nie do...
O, o.
Shit. Dawaj, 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 dawaj. I tutaj lokalesi jeżdżą tymi dużymi, takimi starymi Mercedesami, co ja pamiętam z lat młodości. Były dwusetki albo setki. Droga, droga widokowo jest tak piękna, że zdecydowaliśmy się puścić drogę. Dominika będzie jechała, a ja będę kierować drogą.
Bo jestem super kierowcą offroad.
Bye.
Miśku, czy ja mam koła w powietrzu? Czy ja mam koła w powietrzu? Jechać? Eee. Że ta droga się zwęża. Chciałam tutaj zgłosić protest, że droga się zwęża. No w ogóle spoko. Po jednej stronie skała, po drugiej stronie przepaść. A jeszcze czasami z rzadka pojawiają się samochody lokalne.
Kręci samochód. Pomalutku, pomalutku. Nie dołączajmy do nich.
Kochana droga, mogłabyś się pokazać? Bo odczuwam lekki niepokój. Zdobywam koła w powietrzu.
Teraz łatwiejszy kawałek, już nie aż tak dramatyczny, jeśli chodzi o widoki. Dlatego ja mogę pojechać samochodem. Najlepsze kawałki dobierze Dominika.
Girl power.
Girl power, właśnie.
Ale
A ja tylko takie transportowe teraz. Zjechaliśmy już teraz na poziom rzeczki, więc już nie ma takiej dramatycznej ekspozycji, ale nadal jest świetnie. I się zachwycamy tutaj pięknem widoków i przyrody, jadąc do być może najbardziej odległej wsi w Albanii. Przekonamy się. Mieliśmy trochę problemu, żeby znaleźć kemping, ale się jakimś cudem udało. A mieszkamy, a mieszkamy faktycznie in the middle of nowhere, na końcu drogi, tuż pod zboczem gór.
No dobrze. Na końcu drogi. Góry.
Nikć leży w ślepej dolinie u podnóża góry Śnik. Spędziliśmy noc na podwórku gospodarstwa Gion Turkaj. Górale wypasają tutaj swoje owce, a na skrawkach ziemi wyrwanych górą sadzą swoje uprawy. Brak drogi asfaltowej i dostęp tylko jedną drogą szutrową lub na piechotę przez Góry Przeklęte czyni Nikć jedną z najbardziej odizolowanych górskich wiosek w Albanii.
Kościółek w bardzo romantycznym miejscu stoi.
Odizolowanie od świata i trudna codzienność spowodowały, że z pięciuset mieszkańców w dziewiętnastym wieku mieszka tu obecnie tylko pięćdziesiąt osób. Można tu ciągle znaleźć kamienne domy, tak zwane kulas, ze spiczastymi dachami i drewnianymi dachówkami oraz drewniane płoty, jak z opowieści o minionych czasach. Następnego dnia wracamy z Nikć. Ale coś idzie nie tak.
Droga, która jeszcze wczoraj była przejezdna, zmieniła się w plac budowy. Koparka skutecznie blokuje przejazd, ale to dopiero początek kłopotów. Początkowo nie wiedzieliśmy, co jest grane. Próbowaliśmy językiem migowym dać znać ekipie, że chcemy przejechać, ale niestety nie zadziałało.
Nie.
Tomek próbował nawiązać rozmowę. Ale jak tu się dogadać, jak się nie zna lokalnego języka? W rezultacie koparka przestała się ruszać.
Co popatrz na gościa. Co? On nas puści. Dlaczego on sobie leje na nogi w samochodzie?
Nie wiem, co on robi.
Tylko weź się odsuń, wiesz? Ja bym na twoim się cofnęła. Bo on się to może przypierdzielić.
To nie miało prawa się udać. Ale w górach Albanii wszystko jest możliwe.
Zachowaj y, bardzo <laughs> dużą odległość. Facet jest w stanie absolutnie zgonu. To jest zgon taki, że hej. Nie, nie, poczekaj, niech on pojedzie.
Nasza przygoda dobiega końca. Trasa do Nikci była pełna niespodzianek. W podróży często mamy lęk, że nie znamy lokalnego języka i że w trudnych momentach nie dogadamy się. Ale w rzeczywistości nawet najbardziej szalone sytuacje często rozwiązują się same. To była nasza szalona przygoda w Górach Przeklętych. A wy, jakie mieliście najbardziej szalone przygody na Bałkanach? Dajcie znać w komentarzach.